Witam serdecznie, z tej strony Baca. W dzisiejszym materiale robimy misję Unveiling the Hidden Truth, czy mamy znaleźć sposób, aby otworzyć drzwi w budynku. No i tu obok mamy taki jakby śmietnik i tu mamy ten klucz. Czyli tu macie ten Rusty Key i teraz możemy wejść do tego domku. Otwieramy i tu bierzemy przedmiot. I teraz mamy wrócić do Jennifer Davyna. Ok, dojechałem do Jennifer Davyna, czyli ona jest tutaj w Great Steppe Stronghold. Na niej ta misja była, no i tam był ten, tu był ten domek, a tu był ten klucz.
Oh, you're back! Did you find anything?
Yes.
Oh, the light back. This ever. We've un- You've ris- I'll let the light.
No i mamy misję wykonaną dla niej. To wszystko w tym materiale. Do zobaczenia.